Dzień dobry, kochani. Przed chwilą taką wiadomość w radiu usłyszałem, że mnie oszołomiło. E, żona mnie wysłała do sklepu, miałem kupić, w ogóle popieprzyłem, miałem kupić dziesięć deko drożdży i dwadzieścia kilo ziemniaków. Z tej radości kupiłem dwadzieścia kilo drożdży i dziesięć deko ziemniaków, ale nie szkodzi, bo wiadomość jest rewelacyjna. E, dowiedziałem się przed chwilą, że prawdopodobnie mogą się, taki pomysł jest, że mogą się dogadać ze sobą e, rząd i opozycja i przedłużyć kadencję panu prezydentowi miłościwie panującemu do e, tam siedmiu lat. Super wiadomość, ale oczywiście z kolan wstali teraz krytykanci, bo już nie pasuje. Czekajcie, stanę se, bo wam pokażę, co od razu znalazłem w sieci. Teraz w Polsce takie klęski panują. Pandemia i pan Duda. Ludzie, więcej trochę optymizmu. Pesymiści, popatrzcie optymistycznie na to. Nie będzie wyborów, czyli że mniej ludzi się zarazi. Poza tym zauważcie, jak szybko się dowiecie o tym, że już został wybrany miłościwie panujący prezydent. Nie będziecie musieli czekać tak przy wyborze papieża, jak to się czeka tam, że dym biały z komina leci, to znaczy, że papież wybrany, a że dym czarny leci, a to, że nie wybrany. Albo że ktoś styropianem pali. Teraz nie, teraz już wystarczy, że będziecie sobie patrzyli na lustro w domu. Obserwujcie lustro i od razu jak zobaczycie, że tylko pęknięte, no to wtedy wiadomo, siedem lat nieszczęścia. A jak nie pęknięte, no to jeszcze tylko miesiąc.
Hey, Elvis is alive.
Cześć, na razie, cześć, dziękuję bardzo.